Siemanko. Zaraz zobaczymy, co tam szalony wąski tworzy. Przywitaj się ładnie.
Siema. No dobra.
Co tutaj mamy?
Yy, kończymy dolot do Mustanga. A w Mustangu zakładaliśmy turbo. Yy, jest yy, o wydajności pięćset pięćdziesiąt koni. Tutaj trochę mieliśmy problemy wcześniej z mocą, nie mogliśmy tych fabrycznych wyciągnąć, dlatego zmieniliśmy turbinę. Yy, turbina z F M I C, J F Speca, yy, intercooler tak samo. Tak naprawdę to wszystko zamawialiśmy w F M I C. Intercooler też ma wydajność pięćset pięćdziesiąt koni. Chcemy tam wycisnąć jakieś czterysta, może czterysta czterdzieści. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, jak ten silnik będzie reagował. Tym już oczywiście zajmie się Ralfi. E, Ralfi jakoś w przyszłym tygodniu będzie. E, Będziemy wtedy stroić. Zobaczymy, co się da z niego wycisnąć i wtedy będziemy na bieżąco jakieś tam informacje, wykresik z hamowni, jak się pojawi.
Spróbujemy? Przyłożymy rurę?
Przyłożymy rurę? No dobra, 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 spoko. A, no właśnie, jeszcze miałem, miałem jedno powiedzieć. Wjechało tysiąc lajków, jakiś czas temu oczywiście, na Facebooku, na Drutmystyle. No i tak właśnie z tej okazji pomyślałem sobie, że będziemy nagrywać jakieś filmiki, zobaczymy, jak to będzie wychodzić, czy to w ogóle się będzie sprzedawać, czy my sobie poradzimy, czy będziemy mieli też czas na to, żeby to nagrywać, bo to jest największy problem, że nie ma po prostu czasu na to. Dobra, przykładamy. Też będzie lekki wyczyn, żeby to włożyć, no ale niestety.
Firmowa blaszka też się znalazła. Jak na wszystkim.
Nie no, logo musi być. Tak naprawdę to trochę wyglądu też daje, nie? Inaczej od razu takie coś wygląda, niż jak jest gołe. No dobra, dolocik stożek.
Tutaj starą turbinkę mamy z Mustanga.
Yy, wiecie co wam powiem? Ciekawe rozwiązanie tutaj jest. Bo tu jest twin scroll, a tak naprawdę ten kolektor jest wbudowany w głowicę. Znaczy on jest częścią głowicy. I tak mówią, że to jest dwa trzy twin scroll, bo dwa porty wchodzą z boku w ten duży i jeden z góry zbierający z dwóch cylindrów. Takie kurna dziwne rozwiązanie. No ale to jest mała turbina, ona nie dawała rady, dlatego yy, tak jak mówiłem, zastąpiliśmy ją J R Specem. J R Spec jest dwadzieścia osiem siedemdziesiąt jeden R plus, czyli z kutym kołem kompresji. U mnie w Civicu jest naprawdę i w F R V C naprawdę daje radę, to kute koło kompresji, oczywiście na, na kulkach, w Civicu mam na y, łożyskach hybrydowych z ceramiką, też bardzo fajnie wstaje. Customowy kolektor, customowe zejście, tam trzycalowy V-band, downpipe trzy cale i przepustnica wydechu. E, tutaj wejście też trzeba było e, w, w turbiny wyjście, sorry, zrobić e, customowe. No i co, odpalimy, nie? Bo na pewno na to każdy czeka. My tak samo długo czekaliśmy, już go odpaliliśmy wcześniej, żeby się lekko nagrzał, żeby teraz, żeby teraz można było sprawdzić e, zawór upustowy, jak przepustnica, jak to oddycha w ogóle, filtr, jak brzmi i tak dalej.
Pokażemy ze środka.
No oczywiście informacje, maska otwarta, yy, bagażnik otwarty i tak dalej, i tak dalej, nie? Teraz dopiero czujniki poodłączane, gdzieś tam temperatury, więc błąd jest check engine. Yy, wszystko to później podłączymy, będziemy stroić. Najpierw musimy zobaczyć, jak to chodzi, czy wszystko jest ok, czy nie ma żadnych nieszczelności. Jak będzie gitara, to wtedy składamy i będziemy stroić w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak zawór. Ale przepustnicę!
Daj najlepsze! Nie jest to może V osiem, ale jakoś daje radę.
No, jest to taki silnik, który niby do Mustanga nie pasuje, bo dwa trzy EcoBoost, no ale w Fordzie R S robi robotę, z tego silnika naprawdę można coś tam wycisnąć. No może jest to kontrowersyjne, bo to nie pasuje do tego klimatu V osiem amerykańskiej, ale taka jest prawda, że Mustang w ogóle poszedł w europejską stronę i ta stylistyka nawet, nie wiem, zgodzicie się albo się nie zgodzicie, trochę inaczej wygląda. Zawieszenie tak samo, no jest to już troszkę bardziej europejski i te silniki chyba bardziej popularne będą w Europie. No ale coś można z nich wycisnąć, nie?
Zobaczymy.